Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też lampy i nie umieszcza pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciła wszystkim, którzy są w domu. Tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Poproszę mikrofon, mikrofon. Dobrze, zapraszam dzieci już tutaj bliżej. Zaraz chodzę, jak będę miał mikrofon. Poczekajcie tam, nie, nie, nie. Tam przy stopniu pierwszy. Teraz ręce do góry. Kto kiedyś gotował w domu coś? O, świetnie. Tylko? O, właśnie. A zaraz pytam was właśnie, co wy gotowaliście w domu? No, co gotowaliście?
Mama gotowała rosół i będzie go dzisiaj kończyła.
Ale ty pomogłaś ją, jej?
Ciasto, jak to.
A ty piekłaś ciasto, proszę.
No ja piekłam ciasto i babeczki.
O, super, babeczki jeszcze.
Ja jeden raz piekłam na urodziny mojej cioci ciasto.
Ciasto. A ktoś z was może coś na słono? O, powiedz nam, co gotowałeś?
Ja gotowałam jajecznicę.
Jajecznicę. Super, co jeszcze? Mało kucharzy z was.
Jajecznicę na słono, słono zrobiłam.
Świetnie, jajecznica. Dobrze. A ty co?
Naleśniki.
Naleśniki. Na słodko czy na słono? Na słodko.
Ja też gotowałam akurat, so, ja sobie robiłam kanapkę.
Kanapkę, świetnie. Dobrze, a pytanie. Czy ktoś z was kiedyś Ugotował pastę, pastę włoską? Tak, ty? Dobrze, teraz sprawdzamy, jak się robi pasta po włosku. O, teraz poproszę pudło. Mamy tutaj stolik. Też rodzice mogą sprawdzać, jak właśnie gotują pastę. Bo jestem Włochem, wiecie, wtedy to możemy, możecie tak skorzystać z tej nauki. W ogóle, co to jest? Sito. A jak po włosku to się nazywa? Scola pasta. Właśnie chodzi o to, że właśnie przefiltruje pastę, kiedy właśnie tam jest zlew i tam właśnie możemy mieć samą pastę suchą. Dalej. A to garnek, po włosku pentola. Powtórz, pentola.
Pentola.
Bardzo dobrze, pentola. Ok. Ok, to zaczynamy gotować pastę. To najpierw co? Musimy nalać wodę, tak. Nale, nalejemy tutaj, a potem co robimy? Makaron od razu, jesteś pewny? Musi się zagotować, czyli stawiamy garnek z wodą do ognia, prawda? Okej, dobrze. A, a też równocześnie mamy tutaj patelnię. Po włosku wiecie jak? Padella. O, podobnie, padella. Tak. I tutaj możemy już przygotować jakiś sos. Tutaj w tej puszce mamy sos. Zgadnijcie, który? Świetnie, brawo. Pomidorowy, tak. Najbardziej klasyczna pasta. Owszem, o, tutaj już mamy wodę um, gotową, gorącą i wtedy co? Makaron? Właśnie nie. To bardzo ważny, bardzo ważny moment. Sól. Musimy tutaj koniecznie sypać trochę soli. Powiedzmy na, na półtora litra, dwa litry wystarczy łyżka. Naprawdę jest w porządku już. Sól. Nie zapomnijcie, nie zapomnijcie o soli. Potem czekamy jeszcze chwilę, jak już nie będzie widać soli i wtedy dopiero wrzucamy co? Makaron. Wiecie, jak ten rodzaj makaronu się nazywa? Makaron to jest ogólnie, tak? Jak? Nie. Kokardki? Nie. Może tak, nie wiem. Po włosku farfalle, czyli motylki. Hmm? Widzicie? Trochę wygląda jak motylki, co? Okej. I uwaga, trzeba dobrze, jeżeli chcecie pasta al dente, to trzeba zobaczyć, ile minut gotowania. Na przykład załóżmy, że na te motylki to jest mm, osiem minut, a al dente to znaczy na ząb. To znaczy, że o, czujemy już trochę jeszcze twarde ten makaron. I to jest akurat dobry, nawet wytrawny, lepiej, to znaczy do, do, do trawienia lepszy. I uwaga, jeżeli widzimy tam osiem minut, to możemy dwie minuty wcześniej wyjąć Właśnie makaron, czyli przefiltrować przez to sitko, czyli scola pasta, tak? I potem mamy już pasta al dente, tę pastę. Właśnie wrzucamy na przykład na tę patelnię, gdzie już mamy sos i co? Mieszamy. Już mamy pastę, możemy trochę dać tam trochę oliwy, trochę parmezanu i już. Po dziesięciu minutach mamy świetną włoską robotę, a? Pastę. Ale widzicie, mało kto pamiętał, że trzeba dać soli. Słyszeliście Ewangelię dzisiaj? Był właśnie o soli. Mówi Pan Jezus, żebyśmy byli solą ziemi. Hmm? Uwaga. A, a dlaczego dajemy sol, sól? Po co sól?
Bo, bo można tak, bo przytulasem albo buziakiem można rozmrozić kogoś serce.
Tak, tak. A tutaj przy tej paście, dlaczego dajemy sól? Żeby była jak? Smaczniejsza, oczywiście, bo musi być smaczna pasta. Bez soli czegoś brakuje, chyba że sos już jest taki słony, ale nie jest tak samo. Jeżeli pasta jest ze sobą, nie ma już w sobie tej soli, właśnie czegoś tam będzie brakowało. Uwaga! To Jezus Chrystus chce, żebyśmy byli nośnikami smaku, jako chrześcijanie. Mówi do nas, do chrześcijan. I my mamy taką misję, to jest misja Kościoła, być solą ziemi. Bo jest bardzo dużo ludzi, słuchajcie, którzy nie mają smaku życia, nie mają miłości. I uwaga, Jezus Chrystus, przede wszystkim On jest tą solą, która właśnie znikał niby w tym garnku. To znaczy, że On oddał się całkowicie, On rozpuścił się. A wiecie, On jak się rozpuścił? Macie jakiś pomysł? Jak się rozpuścił Pan Jezus? O, tutaj na krzyżu, na krzyżu, tam wylał całą swoją krew za nas, z miłości do nas, żebyśmy my właśnie mogli mieć ten smak życia, żebyśmy mogli przynieść innym, zawsze innym, to właśnie smak życia. Uwaga! Że też Pan Jezus mówi, żebyśmy byli um, światłem. To pomyślcie sobie, gdybyśmy byli w takim, w takim przestrzeni, gdzie nie ma światła, to możemy się potknąć, upaść, ale jeśli tam jest tylko jedna świeca, to wtedy wszystko będzie widać. Jakaś ławka, biurko, krzesło i wtedy nie będziemy się potknęli. To jest właśnie nasz, nasza misja. My od chrztu, słuchajcie, otrzymaliśmy światło Chrystusa. Jest paschał, nie wiem, czy pamiętacie, i tam z tego paschału rodzic albo chrzestny zapala światło. To jest znakiem Chrystusa, który właśnie przynosi Tę pewność, że wiemy, dokąd iść. I słuchajcie, bardzo dużo ludzi nie wie, dokąd iść. Żyje w ciemności. Nie potrafi właśnie wiedzieć, skąd właśnie może się wyrwać z tej ciemności, gdzie jest światło. I my możemy być właśnie drogowskazem dla tych ludzi. Jezus Chrystus właśnie stał się dla nas tym światłem przez to, że zmartwychwstał. On właśnie przynosił nam nadzieję, przynosi nam to życie nowe. On daje nam ten smak życia. Okej, kochani, możecie wracać do rodziców. Teraz bardzo proszę o pomoc tylko ministrantów. Chodźcie tutaj, możecie zabrać te rzeczy. Okej.